Czy wiedzieliście, że na Białorusi ludzie płacą za czynsz jakieś drobnicy? Kiedy przeprowadziłem się z Białorusi do Polski, zrozumiałem, że woda, że ogrzewanie, prąd to po prostu złoto dlatego, żeby spokojnie można było go zużywać. W tym filmie wam pokażę, ile kosztuje cały ten czynsz na Białorusi, ile płaci moja mama w miesiąc zimą za czynsz i podyskutujemy, czy to jest ok, czy nie. Bo wszyscy my wiemy, na czyj koszt jest to święto. Zacznijmy. Zacznijmy od tego, że moja mama mieszka na Białorusi w Mińsku i mieszka w takiej fajnej lokalizacji, niedaleko od metra, jest dużo sklepów, dużo galerii handlowych i naprawdę fajna lokalizacja. Mieszkanie pięćdziesiąt metrów kwadratowych. A teraz koszt czynszu łącznie z wodą, światłem, internetem, ze wszystkim, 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 ogrzewaniem, no wszystko. To sto pięćdziesiąt białoruskich rubli. I z tego wszystkiego siedemdziesiąt siedem rubli poszło na ten cały czynsz. Na Białorusi ten czynsz składa się z wszystkiego. To światło w klatce, to woda e, zimna, woda gorąca, e, ogrzewanie, e, śmieci, wszystko, wszystko, wszystko oprócz prądu i oprócz gazu. I pokażę wam więcej detali. E, ogrzewanie wyszło dwadzieścia dwa złote. Od razu będę mówił złotych, żeby było łatwiej. Woda e, ciepła pięć złotych miesięcznie. I to była zima. E, woda chłodna osiem złotych. E, Co, co jeszcze tu ciekawego, to śmieci. Na Białorusi śmieci nikt nie sortuje. Nie ma żadnych tam jakichś pojemników na plastik, na jedzenie i tak dalej. I w Mińsku jest taka duża góra tego śmieci i kiedy idziesz obwodnicą z Mińska, to od razu widać tą górę i co rok ona tylko rośnie. I z tego co rozumiem, po prostu nikt nie przerabia to śmieci i po prostu się gromadzi w jednym miejscu, a co będzie dalej, nikt nie wie, bo to naprawdę taka duża jest już, już góra i to taki szczyt miński, naprawdę. Ja mogę liczyć wam dalej, co tam ile kosztuje, ale po prostu zostawię zdjęcie tego wydruku za czynsz. I tam wszystko napisane po rosyjsku i w rublach białoruskich, ale jeśli zechcecie, to możecie przetłumaczyć i osobiście zobaczyć, co ile kosztuje na Białorusi. Co jeszcze powiem, to prąd. Na Białorusi taka e, bazowa kwota za prąd, za kilowat prądu kosztuje zero przecinek dwadzieścia pięć groszy za kilowat. A z godziny siedemnastej do dwudziestej trzeciej kosztuje zero przecinek sześćdziesiąt dwa złotych. No i gaz. W ogóle gaz to taka ciekawa sytuacja, bo też mieszkałem na Białorusi, też e, wynajmowałem mieszkanie i za gaz naprawdę płaciłem miesięcznie, no być może trzy złote, chociaż tym gazem gotowałem jedzenie i czasami się ogrzewałem, bo naprawdę było taka chłodna, chłodne mieszkanie było i czasami po prostu mogłem włączyć ten gaz i on mógł się palić tam dwie trzy godziny, żeby ogrzeć na przykład kuchnię.
I naprawdę płaciłem dwa ruble miesięcznie, bo tam ten gaz kosztuje no jakieś tam drobnicy. Na przykład moja babcia, ona mieszka na wsi i teraz zainstalowała taką e, ogrzewanie elektryczne. I płaci za to ogrzewanie miesięcznie zimą gdzieś osiemdziesiąt e, białoruskich rubli. I ja myślę, że tego naprawdę wystarczy dla tego, żeby ogrzeć te, to, ten budynek, gdzie mieszka moja babcia, i to jest naprawdę niedrogo, bo e, czasami ona kupowała, wcześniej ona kupowała e, drzewno, żeby ogrzewać piec i potem ogrzewać mieszkanie. I naprawdę w tym jest problem, bo żeby kupić to drzewno, to trzeba zamówić. Potem do ciebie przyjeżdża taka, nie, nie, nie tylko od razu gotowe do piecy, takie duże, duże drzewno, jego trzeba piłować. I potem to wszystko trzeba złożyć. I tylko potem to wszystko idzie do piecy. A moja babcia ma już siedemdziesiąt lat i naprawdę nie jest tak łatwo to wszystko zrobić, bo mieszka sama i już nie ma dziadka. Ja mieszkam w Polsce i na Białorusi jeszcze mam mamę. I naprawdę to no ciężko dla mojej babci, a osiemdziesiąt złotych miesięcznie za ogrzewanie to naprawdę fajna opcja. No i co, pogadamy, na czyj koszt to wszystko się odbywa. Ja chcę, żeby wy napisaliście w komentarzach, co myślicie na ten kont i co w ogóle myślicie o tamtych cenach. Czy to jest ok, czy to nie jest ok. Dla mnie to bardzo ciekawe, ale dla Białorusinów myślę, że jeśli koszt czynszu podnieść wyżej, to będzie naprawdę ciężko, bo na Białorusi mała średnia pensja i naprawdę ciężko zrobić jakieś tam duże pieniędzy, na przykład jak w Polsce, że można zrobić tam tysiąc euro miesięcznie lub tam więcej, to spoko. Na Białorusi pięćset dolarów to jest fajna pensja i żeby zrobić pięćset dolarów, to trzeba ciężko pracować. A na czyj koszt to wszystko jest? Oczywiście, że pomaga Rosja, że na Białorusi nie ma ani gazu, ani ropy i to wszystko Białoruś kupuje od Rosji z jakimś tam dużym dyskountem. I tylko dzięki temu, że jakoś tam Łukaszenka to wszystko załatwia, on kupuje ten tani gaz i tanią ropę od Rosji. Chociaż tymczasem on traci niezależność tej samej Białorusi i po, po prostu e, czym dalej Białoruś kupuje tanie, ta, tanią ropę i gaz od Rosji, czym dalej ona jest zależna od Rosji. I co z tym robić? Po prawdu, no, nikt nie wie, bo nie jestem politykiem. To ciężka sytuacja. Z jednej strony chcemy być wolnym narodem, chcemy mieszkać w Europie, chcemy być e, takie same jak Polacy na przykład, ale jak to zrobić, e, po prostu nikt nie wie i to taki długi proces, który nie będzie jutro lub pojutrze, to e, trzeba na to lata, żeby zrobić tak, żeby Białorusini byli wolnym narodem. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, proszę łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!